Cześć, witam Cię na kanale zus To Nie Mus. zus To Nie Mus to takie miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, pomagamy im optymalizować przepływy pieniężne, pomagamy wybierać właściwe formy prawne dla ich sposobów prowadzenia firmy. Wszystko po to, aby nasze biznesy były coraz bardziej efektywne, ale przede wszystkim, żeby okres naszej emerytury nie był zależny od zusu. Dzisiaj odpowiedź na pytanie, w jakim wypadku i czy w ogóle kiedyś zapłacimy składki zus od umowy o dzieło. Zaczynając od samego początku, umowa o dzieło jest to umowa o rezultat. Rezultatem może być na przykład wykonanie strony internetowej, a właściwie strona internetowa, mogą być zdjęcia, wpisy na bloga, książka, grafika, projekt architektoniczny czy moduł oprogramowania. To są konkretne rezultaty, które mogą być elementem umowy o dzieło. Co do zasady od umowy o dzieło płacimy jedynie podatek dochodowy, nie płacimy składek zus, przy czym tutaj taka gwiazdka, że pojawia się w tym roku sporo w mediach informacji na temat tego, że od kolejnego roku umowy o dzieło również mają być ozusowane, czy od dwa tysiące dwudziestego piątego. Póki co nie ma projektu ustawy, więc ciężko powiedzieć, czy te przepisy wejdą w życie. Natomiast gdzieś tam tą gwiazdkę tutaj zostawiam. Natomiast nawet teraz jest pewien wyjątek. Jeżeli mamy umowę o dzieło z własnym pracownikiem, czyli na przykład jesteśmy pracownikiem etatowym i jednocześnie podpisujemy umowę o dzieło, to od tej umowy o dzieło będziemy opłacali składki zusowskie. Powiedzmy, że mamy osobę, która wykonuje na przykład dla nas grafiki, robi to na umowę o pracę, obsługa programów graficznych, a na umowę o dzieło na przykład pisze dla nas moduły oprogramowania i odbiorcą jest w obu przypadkach ta sama firma, bo to w tym przypadku od umowy o dzieło trzeba będzie tak samo jak od umowy o pracę naliczyć składki zusowskie. Jest to związane z tym, że swego czasu przedsiębiorcy wpadli na taki pomysł, że skoro od dzieła nie płaci się zusu, bo to dawali pracownikom umowę minimalną na umowę o pracę, a resztę na umowę o dzieło. Wiele lat temu wprowadzono ten wyjątek, tą wyjątkową zasadę, gdzie dla własnych pracowników również musimy płacić składki zus od umowy o dzieło, dzięki czemu przedsiębiorcy przestali w taki sposób rozdzielać wynagrodzenia. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat tego, jak działa umowa o dzieło, potrzebujesz również wzorów umowy o dzieło, to serdecznie polecam Ci nasz poradnik Umowa o dzieło w pytaniach i odpowiedziach wraz z przykładami umów i systemami rozliczeń dla tej umowy. Dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę i do zobaczenia kolejnym razem.